Plac od tego roku nosi nazwę Zespołu Folklorystycznego Snutki. Jest to też uhonorowanie działalności tego zespołu, który już działa 35 lat. Wywodzi się z kółka szkolnego, co tym bardziej cieszy, że tak wiele dzieciaków tutaj z nami dzisiaj też jest.
Bardzo wszystkim dziękuję Radzie Sołeckiej i sołtysowi za tą inicjatywę uhonorowania w taki sposób tych 30 czy 35 lat działalności zespołu folklorystycznego Snutki, w tym przede wszystkim państwa Mendelskich, którzy są nie tylko i ambasadorami Potarzycy, ale Jarocina.